Chyba w tym nie wyjdziesz.
No nie.
Ona go kastruje, tak.
Mamusia, która mówi, tak, ona go kastruje.
Ona taką wyższościową pozę nad nim zajmuje, no nie?
Olka, prosiłem, żebyś nie przychodziła, jak się przebieram.
Zawsze jest to samo. Połowę tego, co zamawiasz, musisz potem odsyłać. Nie łatwiej byłoby iść do galerii handlowej?
Nie lubię chodzić do galerii, bo tam jest za dużo ludzi.
A od kiedy ty nie lubisz tłumów?
O, unikanie tłumów teraz jest nawet rozsądne.
Miałbyś ochotę na związek z panią Olą?
Nie za bardzo.
No właśnie. Taka despotyczna mamusia, która kontroluje swojego synka, czy dobrze wsadził koszulę w majtki.
Olka, daj mi spokój. Chyba wiem, co robię, nie?
No właśnie widzę.
Się paskiem zawinie i... i będzie okej.
A dlaczego nie możesz zmierzyć ubrań spokojnie? Może mierzenie ubrań i strojenie się byłoby za mało męskie? Co my tu mamy? To, to, to naprawdę robi się, robi się coraz bardziej zagadkowo dla mnie.
On od początku jest też rozzłoszczony. Nie wiadomo z jakiego powodu do końca.
Tak. To nie jest, on nie mierzy tych ubrań z jakąś przy, przyjemnością, czy no, yy, jest w tym napięcie.
W ogóle też jakoś oni jako, jako para, no nie widzę tutaj jakiejś bliskości i nie.
Kompletnie nie widzę pary. Widzisz parę? Ja nie widzę pary też.
Żadnej bliskości.
Czy ukrywamy się przed kobietą, yy, którą wybraliśmy i ona nas nie może zobaczyć nago? No, to jest niepokojące. Na, w pewnym okresie życia, mniej więcej od dziewiątego roku życia, synek nie życzy sobie, żeby mama oglądała go.
Mhm. No tak, tylko że to jest jego partnerka, no nie?
To jest jego partnerka, on ma trochę więcej niż dziewięć lat i zdaje się, że będą mieli dziecko.
Mhm.
Popatrz, facet, który wpada w taki stan lękowy na wieść o tym, że zostanie ojcem, jest jednocześnie ochroniarzem.
Ochroniarzem.
Przypominają mi się czasem tacy dorośli mężczyźni, którzy mają różne atrybuty męskie. Typu, nie wiem, dobrze wyglądają, dobrze zarabiają, ale to jest wydmuszka. Taka fasada, która ma ochronić ich bardzo kruche, kruchą męską tożsamość przed rozsypaniem się.
I tutaj mamy takiego mężczyznę, który fasadowo jest silny, poważny, teoretycznie męski, ale ma piętę Achillesa, o której sam na pewno wie.
Dokładnie.
I jedna i druga sytuacja nie mają dla mnie jakichś takich punktów wspólnych poza ich relacyjnymi sprawami, więc ja nie umiem odpowiedzieć na pytanie, co jest teraz fobią tutaj yy, pana Sebastiana.
Hmm. To może zobaczmy, popatrzmy dalej.
Zobaczmy, co będzie dalej i może trzecia sytuacja przyniesie nam odpowiedź.
Yy, tak.